O, dzień dobry. Nazywam się Ignacy Wilk, jestem prezesem firmy Bemol. Pokażę Wam film pod tytułem Bitwa pod Grunwaldem. W nim omówimy pierwsze części e, Zakonu Krzyżackiego, sprowadzenie Krzyżaków do Polski, no i bitwę pod Grunwaldem. Zapraszam do oglądania serdecznie.
Krzyżacy to inaczej zakon Szpitala Najświętszej Maryi Panny Domu Niemieckiego w Jerozolimie. Został założony w tysiąc sto dziewięćdziesiątym roku w Akka w Izraelu. Jego mistrzem został Zibrand. Zakon powstał w celu leczenia krzyżowców narodowości niemieckiej. Na północ od Mazowsza, a na wschód od morza zamieszkiwał pogański lud Prusów. Byli podzieleni na wiele drobnych plemion, które często urządzały łupieskie wyprawy na Mazowsze. Cierpiała przez to polska ludność. Książę Mazowsza, wnuk Bolesława Krzywoustego, Konrad, wiele wysiłku włożył w zdobycie i utrzymanie stołecznego Krakowa, bo to mu dawało pierwsze miejsce wśród polskich książąt. Pragnął ułatwić sobie walkę z niespokojnymi Prusami. Postanowił sprowadzić do Polski niemiecki zakon rycerski i powierzyć mu walkę z nimi. Liczył na to, że dzięki pomocy rycerzy zakonnych pozyska bez wysiłku cały kraj Prusów dla siebie. Jednak Krzyżacy zamiast pomóc Konradowi zaczęli najeżdżać Prusy. Po kilkudziesięciu latach utworzyli silne państwo krzyżackie. Było bardzo dobrze zorganizowane i szybko stało się zagrożeniem dla osłabionej rozbiciem dzielnicowym Polski. Dla obrony przed zakonem Polska postanowiła sprzymierzyć się z Litwą. Na króla wybrano litewskiego księcia Jagiełłę. Pojął on za żonę polską królową Jadwigę i zasiadł na tronie Polski. Krzyżacy podbili terytorium Żmudzi, należące wcześniej do Litwy. Wkrótce tu wybuchło powstanie przeciw zakonowi. Wielki książę litewski, Witold, kuzyn Jagiełły, udzielił pomocy Żmudzinom. Wówczas Krzyżacy zaczęli się przygotowywać do wojny z Litwą. Po jej stronie jednak opowiedziała się Polska. Wojna, nazwana później Wielką Wojną z Zakonem Krzyżackim, rozpoczęła się w tysiąc czterysta dziewiątym roku. Początkowo sukcesy odnosili Krzyżacy, którzy zajęli ziemię dobrzyńską.
Następnie ogłoszono zawieszenie broni, które miało trwać do lata kolejnego roku. Obie strony wykorzystały ten okres na przygotowywania. Ściągano posiłki, szykowano broń i żywność i układano plany wojenne. Latem tysiąc czterysta dziesiątego roku polskie wojsko pod dowództwem Władysława Jagiełły i litewskie, prowadzone przez księcia Witolda, połączyły się i przekroczyły granicę Malbork. Na ich drodze stanęła armia krzyżacka pod wodzą wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena. Do decydującego starcia doszło piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku w pobliżu wsi Grunwald. Była to jedna z największych bitew w historii średniowiecznej Europy. Walczyło w niej ponad pięćdziesiąt tysięcy uczestników. Armią polsko-litewską dowodził Władysław Jagiełło i wielki książę litewski Witold. Starcie zakończyło się druzgocącą klęską Krzyżaków. Poległo wiele dostojników zakonu, między innymi wielki mistrz zakonu Ulrich von Jungingen, który w decydującym momencie osobiście poprowadził natarcie krzyżackie. Zwycięskie wojska polsko-litewskie kilka dni po bitwie ruszyły spod Grunwaldu na Malbork. Pomimo niemal dwumiesięcznego oblężenia twierdzy nie udało się jej zdobyć. W tysiąc czterysta jedenastym roku w Toruniu zawarto pokój, który zakończył wojnę. Polska odzyskała ziemię dobrzyńską, a Litwa Żmudź. Krzyżacy zachowali jednak Pomorze Gdańskie. Zwycięstwo grunwaldzkie nie zostało wprawdzie wykorzystane przez stronę polsko-litewską, lecz znacząco osłabiło zakon krzyżacki, który nie powrócił już do dawnej potęgi.